Dzisiaj ruszyła akcja szczepień uczniów w szkołach podstawowych i ponadpodstawowych. W tym momencie jesteśmy w kilku krakowskich szkołach. Dzisiaj zamierzamy zaszczepić około 270 uczniów w krakowskich szkołach. Szczepimy przeciwko grypie dzieci w wieku szkolnym, czyli od pierwszej klasy szkoły podstawowej wzwyż do 18 roku życia. Gmina Miejska Kraków, a konkretnie podmiot leczniczy, otrzymał darowiznę, która pozwoli nam zaszczepić wszystkich zainteresowanych uczniów na terenie szkół. Akcja będzie trwała do świąt. Szczepimy także jutro, pojutrze i rzeczywiście to jest ta grupa, która tymi szczepieniami przeciwko grypie nie była objęta.
Została taka grupa osób pomiędzy 6 rokiem życia i 18 rokiem życia, którzy tymi szczepieniami nie byli objęci. W związku z tym ta propozycja miasta, która wpłynęła, że można objąć również te osoby szczepieniem, co należy podkreślić bardzo sympatycznym dla uczniów, bo nie wiąże się z żadnymi igłami. Szczepienie odbywa się poprzez podanie szczepionki w aerozolu do nosa. W dwóch ratach musi się to odbyć. Teraz dzisiaj jest pierwsza dawka podawana, druga będzie podawana w okolicach 12 stycznia i dzięki temu mamy nadzieję, że uczniowie zyskają tę dodatkową odporność, no bo staramy się robić wszystko, żeby oni do szkoły mogli chodzić. Kilkudziesięciu uczniów zdecydowało się, a właściwie ich rodziców, bo mówimy o osobach niepełnoletnich, co jak na czas, który mieliśmy, zaledwie kilka dni na zorganizowanie tego, jest liczbą znaczącą.